Dzień dobry.
Halo?
Halo, dzień dobry. Czy pan, czy pan mnie słyszy?
Słyszę?
Czy, czy dodzwoniłem się na y, trenera karate?
Tak?
Mikołaj się nazywam. Ja bym się chciał zapisać do państwa na naukę karate.
Tak?
Czy wy macie tą metodę kata?
Tak?
Tak. Dobrze, bo mi by zależało właśnie na tej kata, bo ona jest taka chyba najskuteczniejsza.
No i jest, jest.
Do, dobrze. Od kiedy ja bym się mógł zapisać, proszę pana?
Od zaraz.
Od zaraz. Czy to jest jakiś podział na wiekowe jakieś grupy?
E, Umiejętności.
Ja się biłem kiedyś bardzo dużo, proszę pana. Ale teraz już to siły nie te. Ale ja bym się chciał jeszcze pod, poduczyć. Kiedy mogę przyjść się zapisać?
Zaraz, zaraz. Od, od ręki możemy zacząć. A skąd pan jest?
Z Warszawy?
Z Warszawy, tak?
Tak, tylko w Warszawie nie, nie chcieli mnie przyjąć.
No, rozumiem, rozumiem.
Powiedzieli, że od rocznika dopiero tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, że ludzi zapisują.
Od, od sześćdziesiątego.
A ja się uro... A ja się urodziłem, proszę pana, jeszcze przed wojną. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim w wolnej Polsce. Ale nie takiej wolnej jak teraz, że niby wolna, tylko naprawdę w wolnej Polsce, jak się szanowało starszych ludzi.
No i to dzisiaj się szanuje.
Nie szanuję się, nie szanuję. Mój sąsiad to on ma, on ma gówniarz, nie wiem ile on ma, dwadzieścia parę lat ma i wierci mi cały czas nad głową tą wiertarką taką udarową. Proszę pana, ja się muszę nauczyć tego kata.
Ale jak pan się nauczy kata, to sąsiad przestanie wiercić.
Na pewno?
Ależ jak najbardziej.
I ten telefon miał niespodziewaną kontynuację. Jak ten dziadek dzwonił do, na tą siłownię, że chciał się zapisać, że mu wiercą, to okazało się, że przypadkowo faktycznie tam wiercono i oddzwoniła do nas pani z prośbą, żeby nie bić tego człowieka, ponieważ pan z siłowni do niej zadzwonił.
No.
Zła- udało nam się tą rozmowę złapać i naprawdę byłem w szoku, że coś takiego się wydarzyło.
Czyli to jest nasz creme de la creme dzisiejszej audycji.
Creme de la creme. Posłuchajcie. Już jestem przy biurku. Pani od początku zacznie, bo nie za bardzo zrozumiałem.
No ktoś, ktoś dzwoni, jakiś pan do klubu karate, że, że chce się zapisać, bo, bo chce zrobić porządek z moim chłopakiem.
Tak? No tak.
No, no właśnie, i ja do mnie zadzwonili, żeby się mój chłopak uspokoił. A ja przecież, no jak może nie wiercić, jak on musi wiercić, żeby zrobić mieszkanie. Ja, ja mu sama powiedziałam, żeby, żeby zrobił to, co ma zrobić.
Wie pani, że to dziewięćdziesięciodwuletni staruszek? Ja mogę go zawołać, jak pani chce.
No tak, no. No to bardzo proszę.
Dobrze, dobrze.
No.
Panie Mikołaju! Panie Mikołaju! Pan pozwoli do nas. Do mnie, do telefonu proszę. Pani dzwoni jakoś do pana.
Dzień dobry, słucham. Halo?
Dzień dobry, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Mikołaj Janusz.
Proszę pana, dzwonili z klubu karate.
No ja dzwoniłem do klubu karate, żeby się nauczyć kombinacji kata.
Tak, i, i, i właśnie, bo chodzi o mojego chłopaka, żeby, żeby on nie wiercił, żeby, żeby była cisza i żeby spokój, tak?
Tak, ja, bo wie, wiercił mi cały czas, a, a ja proszę pani, ja, ja, no ja mam dziewięćdziesiąt dwa lata i ja sobie nie mogę pozwolić na coś takiego, więc ja się chciałem nauczyć kombinacji kata, bo podobno jest najskuteczniejsza.
Ja pana bardzo przepraszam. On jeszcze tylko trochę powierci, zrobi tylko, dokończy remont, już więcej nie będzie wiercił. Dzwonili do mnie z klubu, żeby, żeby mój chłopak więcej nie wiercił, żeby było cisza i spokój. On będzie grzeczny, on będzie cichy i spokojny. Tylko dokończymy troszkę remontu i już będziemy cicho. Dobrze?
No, no to bardzo dobrze, nawet dla mnie lepiej, bo nie będę się musiał uczyć tego karate, a wie pani, ja już mam swoje lata i mi jest bardzo ciężko, bo mam reumatyzm, proszę pani, mam niewydolność nerek, mam grzybicę, mam łuszczycę, mam problemy z, problemy mam z pęcherzem, z wątrobą, mam, jestem po dwóch zawałach, dziewięćdziesiąt dwa lata i po prostu ja, ja nie wiem, czy bym tego karate się nauczył.
Dobrze. Dobrze. Ja, ja już, już dzwonili do mnie, ja nie chcę, żeby mój chłopak y, miał problemy i on nie, nie będzie już hałasował, dobrze?
Dobrze, to ja go w takim razie nie będę atakował.
Dziękuję bardzo.
Proszę, do usłyszenia.
Do widzenia.
Ale niesamowita sprawa. Ale gdzie miał być ten chłopak? Ja już nic nie rozumiem.
Ja w ogóle, ja też nie skumałem tego, skąd oni wiedzieli, do kogo oni zadzwonili.
Do kogo oni zadzwonili, żeby...
Oni, musiała być taka akcja, że ktoś faktycznie tam wiercił obok nich i oni sobie tak skojarzyli, że to jest właśnie...
Ten chłopak, czyli y, wymyśliłeś najlepszy sposób na upierdliwych sąsiadów wiercących.
Tak.
Trzeba, żeby tego...
Uczysz się karate.
Trzeba zadzwonić do klubu karate i oni wtedy zadzwonią do niego i przestaje wiercić.
Michał! A, Michał! Żegnamy się! W imię ojca... Nie, nie tak.